Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak w prosty sposób uruchamiać gry z Windowsa na Linuxie dzięki UMU i Proton. Jeśli korzystacie z Debiana albo innej dystrybucji i chcielibyście bez większych kombinacji odpalać swoje ulubione tytuły, to właśnie to narzędzie może być dla Was. Pokażę, czym jest UMU, jak działa razem z Protonem oraz jak go zainstalować i skonfigurować, żeby granie na Linuxie było maksymalnie wygodne. Zanim przejdziemy do instalacji UMU, warto wspomnieć kilka słów o Protonie. To specjalna warstwa kompatybilności przygotowana przez Valve, która pozwala uruchamiać gry pisane pod Windows na Linuxie. Dzięki niej wiele tytułów działa praktycznie bez problemów. UMU to lekkie narzędzie działające w terminalu, które pozwala korzystać z Protona poza Steamem. Dzięki niemu możemy uruchamiać gry i aplikacje z Windowsa zainstalowane na naszym komputerze. W skrócie mówiąc, możemy odpalać pliki exe. Przejdźmy teraz do instalacji. Na początek musimy pobrać dwa pakiety ze strony projektu. Teraz pobieramy najnowszą wersję Protona, którą użyjemy do odpalania naszych gier. Zainstalujmy ściągnięte pakiety oraz rozpakujmy ściągnięte archiwum z Protonem. Grę możemy uruchomić następującym poleceniem. Opis parametrów wyświetlony na ekranie. Polecenie jest trochę długie, ale nie ma się co przejmować. Sprawdzimy tylko, czy gra się uruchomi, a później w kolejnym kroku stworzymy prosty skrypt, który będzie nam uruchamiał grę jednym poleceniem.
I got a gun pointed at you. They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
I don't want any trouble.
Well, you got trouble. Drive.
How the hell they know we'd be there?
It doesn't matter now. We just gotta lose them.
How many cars we got following?
One for now. But there'll be more.
Hold tight. I'm gonna try something. Who were those guys?
You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Oh, okay.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
When we're back, I'll wake up the doc.
I don't know, it might be okay.
He's getting the call anyways. Hey, I see you listening, cabby. You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
So do that.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
More of them.
Ah, shit!
Gotcha now! I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it. Just shake them off.
Ok, teraz stworzymy skrypt, za pomocą którego odpalimy naszą grę jednym poleceniem. Uruchamiam edytor tekstu z nazwą pliku do utworzenia jako parametrem. Wklejamy w pierwszej linii informację, że jest to skrypt oraz to nasze długie polecenie w drugiej linii. Teraz wystarczy nadać plikowi uprawnienia do uruchamiania, a następnie odpalamy nasz skrypt. Zapomniałem zmienić w parametrach polecenia wersję Protona na tą nowszą rozpakowaną. Zaraz to skoryguję. Tutaj jeszcze możemy rzucić okiem na katalog z prefiksem, który utworzył dla naszej gry UMU. W nim są zapisywane ustawienia gry, save'y i tym podobne rzeczy. Jeśli go usuniesz i odpalisz grę ponownie, to tak jakbyś odpalał grę na Windowsie od razu po zainstalowaniu. I to by było na tyle. Dzięki umu-launcher i Proton możemy uruchamiać wiele gier z Windowsa bezpośrednio w Linuxie i to prosto z terminala. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was pomocny i zachęci Was do testowania swoich ulubionych tytułów na open source'owym systemie. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym filmie.